Witam Was, z tej strony Remigiusz, czyli Auto dwadzieścia siedem. Jak wiecie, sytuacja pandemiczna troszeczkę krzyżuje plany, więc zamiast jechać do Niemiec po auta dziś bądź jutro, musiałem to zrobić w weekend, więc już dzisiaj mogę Wam wstępnie zaprezentować, jakie kolejne samochody będą w mojej ofercie już niedługo, o ile oczywiście pogoda pozwoli. Dziś padało cały dzień, więc nie zdołałem ani jednego samochodu zrobić, czyli wystawić, a jak wiecie, to u mnie troszeczkę trwa, bo te prezentacje są dosyć szczegółowe, więc niestety no dzisiaj to się nie udało. Ale wstępnie Wam mogę powiedzieć, co będzie za chwilę wystawione. Więc widzicie tutaj Volkswagen Golf Sportsvan z dwa tysiące siedemnastego roku, wersja Highline z ksenonowymi światłami. Samochód w kolorze oczywiście białym, jak widać, alufelgi siedemnastocalowe, nowe opony. Zajrzyjmy może do wnętrza, co charakteryzuje to auto. Jest zamknięty, więc otworzymy. Ok. No więc wersja Highline, czyli mamy tutaj LEDowe podświetlenia, ambiente, fotele z alkantarą. No i zajrzyjmy teraz do wnętrza. Co tutaj mamy? Ok. Jesteśmy wewnątrz auta. Uruchomimy. Widzicie, tak wygląda kokpit tego Sportsvana. E, także oczywiście mamy automatyczną klimatyzację, wiele różnych tutaj udogodnień. Rocznik dwa tysiące siedemnasty, e, więc no za chwilkę będzie poddany prezentacji. Co fajne w wersji Highline to nie tylko te fotele z alkantarą, e, podświetlenia LEDowe, ale także bardzo ładne taki piano, piano wstawki w tym samochodzie. No to także charakterystyczne dla tej prestiżowej odmiany. Dobrze, to byśmy mieli tak wstępnie Sportsvana. I Ford C-Max. A, jeszcze co bardzo ważne, Sportsvan, tak jak nie wiem, czy wspomniałem, dwa litry T D I, sto pięćdziesiąt koni, chyba wspominałem. E, no i tutaj Ford C-Max, rocznik także dwa tysiące siedemnasty, także stupięćdziesięciokonne T D C I. E, bardzo ładny samochód. Generalnie obydwa te samochody są ładne. Wejdźmy teraz do C-Maxa, zobaczmy, jak prezentuje się wewnątrz C-Max.
Znajdujemy się wewnątrz Forda. Ford wyposażony jest w system Keyless Go, czyli uruchamiamy go. Zobaczymy tak wstępnie, co tutaj możemy o nim powiedzieć. Rok dwa tysiące siedemnasty, dwa zero T D C I, sto pięćdziesiąt koni. No i wersja Titanium, bardzo bogata, z kolorowym wyświetlaczem. Mamy tutaj także dostępną kamerę cofania. No jest wyposażenie naprawdę solidne tego samochodu, automatyczne parkowanie, no i wiele oczywiście innych udogodnień w Fordzie C-Max, czyli dwa minivany już przyjechały z Niemiec, także wstępnie Wam je pokazałem. Jeżeli byście byli zainteresowani, chcieli wiedzieć coś więcej, to jestem oczywiście do Waszej dyspozycji pod telefonem. Myślę, że w najbliższych dniach te oba samochody będą wystawione już do internetu, do OtoMoto. No ale ja zawsze lubię pokazać, co będę miał, bo nieraz no, ktoś jest zainteresowany już szybciej, więc w razie czego zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.